Siemka wszystkim, to ja, Alart Alartani.
Nie paliście.
Ja was nie wiem, dobra, pchamy.
Nie, da się przecież to zrobić.
Ej, ale nie zostawiajcie mnie tu!
O,
No, Alan, mógłbyś nie patrz. Mógłbyś nie patrz.
Ale możesz nie?
No kurwy! Wiecie co, gincie! Gincie! Gincie!
Teraz spróbuj W kliknąć pod tym, jak będziesz na tym czarnym.
Ej, a jakby... Se wskoczył na ten róg i później by se przeskoczył? Tylko to... No dobra, teraz już GG. Przecież Szymon sam on tego nie przepcha.
Dzisiaj ogrywamy grę.
No. Dead.
Teoretycznie teraz Laojowi mógłbyś powiedzieć, że mu ojciec zdechł.
<laughs> Uważaj, musimy teraz zrobić to z Ultra Killa.
Się w Lola za dużo grał.
Here and now. Excusez-moi?
Dobra, jedna osoba, jedna, no jedna person, jedna!
Jak jedna, jak tam trzeba trzech, geniuszu!
Jak trzech, jak dwóch.
5 dni. My gramy w jakieś Five Nights at Freddy's?
Cofnęło mnie! Chyba, że to mój PC.
Wymień kamel od internetu. Dziękuję, wracam tam.
Ciebie zaraz wymienię.
YouTube się przyczepił do mojego poprzedniego filmu. Uznał to za spam. Widzicie różnicę?
Wykonał!
Co?
Nie mogę przejść! Potrzebujemy pomocy starszej pani. A ona może?
Dobra, ja zawracam, jakby wiecie, racja sobie.
Papalan.
Jak on mnie tym złapał niby?
Dobrze ci tak.
To jest nowy skin.
Ten, na którego ludzie czekali pół roku, tak samo jak na Milestone Noliego.
A, dalej nie ma.
Nic nie mam pod kontrolą.
Jak bardzo nienawidzę FNAF? No nie wiem, w skali od 1 do 10 chyba 200.
Pieprza! Art like fan! Art like fan! Tu jestem w stole! What the fuck?
Proszę cię, Domin.
Obróć to
Obróć! Ja pier...
O nie!
Mogę ja pójść za Domina?
Ta, może pójść za mnie, no.
Bo chłopaki, ja za chuja tej piłki nie widzę.
Wiesz, może się wrócę.
Dlaczego?
Czemu się linia?
No nie, no co ty zrobiłeś?
Ulubiona ofiara Spektera.
Are you for real?
Kiriszu! Ale co mi kloca pod mordą postawi?
To ty chciałeś się tam swoimi klocami.
A mogę dostać?
No a!
Kurwa mać! Sans miał rację! Ten skurwysyn miał rację! Właśnie sobie matkę obraziłem.
Suń dupę.
Gra z lat 90. dla dzieci.
Kuźwa Dominik!
Ma pani piękne zęby.
Lanku, kochany nasz, Nie zmieniaj się.
No.
Co to jest?
Schody. Do nieba.
O, proszę!
No może lepiej w GTA nie grajmy, bo nas gra dla dzieci pokonała.
Czemu 3/4 odcinka to będzie Tetris?
To zabrzmiało jak męski śmiech. Jest pani mężczyzną?
I to dużo.
Ja tam chcę! Ja tam chcę! Ja tam
Ja pier...
Suń się, Dominik!
Jeden.
Nie niszcz mi tej dobrej pasy. No Karol! Karol, ty czerwony śmieci! No Karol! No za debil! Ja pierdolę z nim! No i zajebiście. Idzie nam świetnie, jeszcze dwa klocki.
Zamknij mordę.
Idzie nam świetnie. No dalej! Jeszcze jeden raz.
Proszę, wejdź!
Da!
Przysięgam, zabiję. Zabiję się, zabiję.
Jeden!
<laughs> I'm the killer of this year.
O nie!
Perfect job.
Tato, tato, ubrałem choinkę.
Co masz mi do powiedzenia? Śliczny z ciebie marionetka.
In the morning, we find them in the strangest places. <laughs> So you may see them walking around while you're here.
Ta cukiera w Damsi.
Let me see.
Ale to jest straszne. Dobra, wracamy. Tutaj są te zasrane tym. Hej, Charlie.
Nie ma dzieci!
Rozumiem, było to. Wytłumacz mi, co tu się stało. Jeden ziom. No.